Dzień dobry, witam. Musimy dzisiaj o czymś bardzo poważnym porozmawiać. Ja mam na imię Mariusz, a ty jesteś na kanale Odmładzanie na Surowo. Kanał Odmładzanie na Surowo powstał na podwalinach jakby odzyskania zdrowia przeze mnie i moją partnerkę Agnieszkę, z którą jestem od ponad dwudziestu lat. W dwa tysiące dziewiątym roku stwierdzono u nas zmiany nowotworowe. Minęło już piętnaście lat od czasu, kiedy to się u nas wydarzyło. Chorowaliśmy na mnóstwo innych chorób. Cała nasza rodzina chorowała tak jak większość społeczeństwa. I dzięki naturalnym sposobom i zrozumieniem, co te ciało potrzebuje na co dzień, a czego nie potrzebuje, udało nam się wyjść ze wszystkiego. Cieszymy się dzisiaj zdrowiem. Wszyscy jesteśmy zdrowi, świetnie się czujemy, nie przechodzimy nawet sezonów grypowych. Także zachęcam Cię do tego, abyś przyjrzał się razem ze mną temu, co dzisiaj chcę Ci przekazać. Bardzo ważne informacje, co sprawia, że wcześniej, i to jeszcze w bólach, umieramy czy odchodzimy. Coraz rzadziej wpisuje się w akcie zgonu umarł ze starości albo umarł naturalnie. Po prostu umarł na zmiany nowotworowe, umarł na ym, zawał, choroby układu krążenia, cukrzyca, Alzheimer, y, otyłość i wiele, wiele jeszcze innych, których dzisiaj nie będę wymieniał. Skąd się to wzięło i dlaczego tak jest? I czy jest lepiej, czy gorzej? Właśnie. Zastanówmy się dzisiaj nad troszeczkę liczbami. Nie wiem, czy wiesz, ale zale dopiero w tysiąc dziewięćset dwunastym roku James Herrick opisał pierwszy, pierwszą udokumentowaną śmierć, uwaga, na atak serca. Przeprowadził autopsję i to była pierwsza zapisana w historii w tysiąc dziewięćset dwunastym roku śmierć z powodu problemów z sercem. Natomiast już w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, zaledwie niecałe dwadzieścia lat później, choroby układu krążenia stają się główną przyczyną śmierci w U S A. Jak to się stało? Wcześniej nieznana choroba, wcześniej nieznany problem, nagle w przeciągu dwudziestu lat urasta do takiej rangi, że większość osób, które umiera, odchodzi niestety z tej przyczyny. Ile jest w dwa tysiące dziesiątym roku? Okazuje się, że jedna na trzy osoby, które odchodzą wcześniej, spo-, odchodzą z powodu chorób układu krążenia. Czyli mamy do czynienia z czymś zatrważającym. Coś, co wyrosło w zaledwie sto dwadzieścia lat. A teraz nowotwór. Następny zabójca ludzkości. Nowotwory i raki. W tysiąc osiemset jedenastym roku najstarsze zapiski, zapiski, jakie można znaleźć, w Bostonie, w Stanach Zjednoczonych, jedna na sto osiemdziesiąt osiem osób umierała ze względu na zmiany nowotworowe. Czyli nowotwór nie jest aż taki nowy, natomiast był bardzo rzadki.
Już w tysiąc dziewięćsetnym roku w Stanach Zjednoczonych jedna na siedemnaście osób odchodziły ze względów na zmiany nowotworowe. Dzisiaj, w dwa tysiące dziesiątym roku, to już jedna na trzy, jeden z trzech zgonów, jedna na trzy osoby odchodzi właśnie z tytułu nowotworów. trzydzieści jeden przecinek dwa dziesiąte procent. To jest wzrost w przeciągu dwustu lat sześćdziesięciodwukrotny. Czyli wygląda to mniej więcej w ten sposób. Mniej więcej się to rozwijało i nagle wystrzeliło w górę. Co się stało? Co się zmieniło? Co się zmieniło? Co się wydarzyło? Dlaczego choroby układu krążenia, nowotwory skracają nam życie? Cukrzyca typu drugiego. Okazuje się, że w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku chorowało mniej więcej zero przecinek zero zero dwadzieścia osiem dziesięciotysięcznych procenta populacji. Czyli trzy osoby na sto tysięcy miały stwierdzone cukrzycę typu drugiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku chorowało już trzydzieści siedem setnych procenta, czyli wzrost stutrzydziestodwukrotny w przeciągu tych czterdziestu lat. W dwa tysiące szesnastym roku, uwaga, choruje trzynaście procent populacji. To jest wzrost cztery tysiące sześćset czterdzieści trzykrotny w stosunku do tego, co było w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku, w zaledwie sto dwadzieścia sześć lat. Jeśli by się chociaż, nie wiem, jeśli ten wzrost by był chociaż dwukrotny, to byłoby to na tyle znaczące, że na pewno by się ktoś nad tym zastanowił, prawda? A tu aż wzrosło cztery tysiące sześćset czterdziestotrzykrotnie w stosunku do tego, co było wcześniej. Co tu się dzieje? Co tu się wyprawia? Następne. Zwyrodnienie plamki żółtej. Niestety jest to główny powód, powód nieodwracalnej ślepoty. W dwa tysiące czwartym roku, e, dziesięć milionów osób na świecie straciło wzrok właśnie przez zwyrodnienie plamki żółtej. Przez ostatnie dwadzieścia lat pewnie jest dużo więcej, ale takie dane znalazłem. Okazuje się, że w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset trzydzieści, czyli około osiemdziesięciu lat, zanotowano zaledwie pięćdziesiąt przypadków tej choroby. W osiemdziesiąt lat pięćdziesiąt przypadków choroby. W dwa tysiące dwudziestym roku zwyrodnienie plamki żółtej stwierdzono u stu dziewięćdziesięciu sześciu milionów ludzi na świecie. Czy ty zdajesz sobie z tego sprawę?
Alzheimer i de- demencja. W tysiąc dziewięćset ósmym roku odnotowano pierwszy przypadek opisany przez samego Alzheimera, stąd ta choroba. I pierwszy pacjent. Do tysiąc dziewięćset dziesiątego było to dziesięć przypadków. W tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego na całym świecie opisano sto pięćdziesiąt przypadków Alzheimera. W dwa tysiące dwudziestym trzecim to już pięćdziesiąt pięć milionów przypadków. Wyobrażasz to sobie, że dziesięć milionów osób rocznie, a to przyspiesza, ma stwierdzonego Alzheimera, czyli jeden przypadek co trzy sekundy na świecie nowego Alzheimera. Co my tu jeszcze mamy? Otyłość, nadwaga. Mówimy tutaj o takiej otyłości chorobliwej już. Nie mówimy o lekkim brzuszku, tylko mówimy o tym, że ktoś jest po prostu otyły, nadwagę ma chorobliwą. W dziewiętnastym wieku z wielu zapisków okazuje się, że przeciętnie jeden przecinek dwa procent mężczyzn w wieku od osiemdziesiątego do osiemdziesiątego pierwszego roku życia miało otyłość. jeden procent. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, kiedy to wydawało nam się, że jesteśmy jeszcze szczupli, to było już trzynaście procent, czyli jedenastokrotny wzrost otyłości, głównie w Stanach Zjednoczonych. W dwa tysiące osiemnastym roku w U S A stwierdzono czterdzieści dwa przecinek pół procent otyłości w całej populacji. Czyli w przeciągu stu osiemnastu lat wzrost aż trzydziestopięciokrotny. Co się dzieje? Co się wyprawia? Dlaczego ludzie tyją i chorują? A no spójrzmy, co zostało w międzyczasie wprowadzone do życia. W tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku wprowadzono rafinowany cukier. Cukier pojawiał się w różnych tam, powiedzmy, epizodach w historii człowieka, natomiast od tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku jest ten cukier produkowany, rafinowany. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku wprowadzono pierwszy olej rafinowany. Mniej więcej w latach osiemset, tysiąc osiemset trzydzieści do tysiąc osiemset siedemdziesiąt został rozwinięty przemysł jajeczny i mięsny. Wcześniej nie istniał. Nie było czegoś takiego jak jajka w sklepach. Po prostu jak ktoś miał jakąś kurę, no to ta kura znosiła dwanaście jajek rocznie. Ale zaczęto to modyfikować. To samo stało się z przemysłem mięsnym. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku wprowadzono mąkę rafinowaną, a w tysiąc dziewięćset jedenastym Procter and Gamble wprowadził tłuszcze trans. W tysiąc dziewięćset czterdziestym Wprowadzono fast foody, McDonald's i inne Burger Kingi, które powstały w tym czasie. A zatem, co się dzieje? Co się stało dla ludzkości? Uwaga, wysoko przetworzony pokarm zabija całe generacje. Wprowadziliśmy wysoko przetworzony pokarm. To jest jedyna rzecz, która na świecie się zmieniła w tym czasie. Ludzie zaczęli tyć, mieć cukrzycę, tracić wzrok, tracić pamięć, chorować na Alzheimera, zatykać sobie żyły, tętnice, jak również chorować i umierać na raka. Dlatego, że wprowadzono wysoko przetworzony pokarm. A zatem jakie jest rozwiązanie? Dla ciebie, dla twojej rodziny, dla twoich najbliższych. Wracając do natury, czyli wprowadzając warzywa, owoce, nasiona, pestki, orzechy, kiełki, to co jedli nasi przodkowie, naprawiamy zdrowie i przedłużamy życie. Czy masz na to ochotę? Czy masz taką chęć, żeby żyć długo i szczęśliwie? Żeby odejść na swoich własnych warunkach? W momencie, kiedy zdecydujesz, że twoje życie się kończy, zamknąć oczy i rano nie wstać. Czy wolisz, tak jak większość ludzi dzisiaj na świecie, odchodzić w bólach, w mękach, pokrojeni, wycięci, chemioterapią, radioterapią i różnymi lekami, po prostu przybici do grobu? Tego ci nikt nie powie, no bo to wszystko jest biznes. To wszystko jest napędzający się nawzajem biznes. Tutaj przemysł farmaceutyczny zarabia na twojej niewiedzy i tutaj przemysł spożywczy na totalnym niezrozumieniu, co jest naszym pokarmem. Tylko powrót do natury nas uratuje. Mam nadzieję, że przekażesz innym. Mamy jeszcze szansę. To tyle na dzisiaj. Dzięki za wszystkie paluszki, serduszka. Do zobaczenia. Trzymaj się cieplutko. Cześć!